W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani w Chrystusie, drodzy wierni, kiedy czytamy dzisiejszy list świętego Pawła do Kolosan, przed naszymi oczyma maluje się niemalże idylla, chrześcijańska idylla. Święty Paweł w tym krótkim liście, w wyjątku, który słuchamy dziś w epistole, wskazuje nam bardzo konkretnie, jak też to życie chrześcijańskie ma wyglądać, aby było ono życiem szczęśliwym. Do jakiego celu mamy dążyć? Dobroć, cierpliwość, cichość. Znoście jedni drugich, wybaczajcie sobie, jeśli kto ma skargę przeciw komu, jako Pan przebaczył wam. Ponadto wszystko miejcie miłość, która jest więzią doskonałości. Słowo Chrystusowe niech przebywa w was obficie, abyście z wszelką mądrością jedni drugich nauczali i krzepili przez psalmy, hymny i pieśni duchowie w łasce, śpiewając Bogu w sercach waszych. Gdyby udało nam się to spełnić, gdyby tylko udało nam się choć w nikłym stopniu naśladować ów przykład, dążyć, realizować ów wzór, podaj, który podaje nam święty Paweł, apostoł w dzisiejszej epistole, wówczas moglibyśmy zawołać za psalmistą, który śpiewa w psalmie osiemdziesiątym trzecim: jakże miłe są przybytki Twoje, Panie zastępów. Wzdycha i tęskni ma dusza do przedsionków pańskich. Rzeczywiście, gdybyśmy żyli według takiej konstytucji, gdybyśmy żyli według takich praw, jakie podaje nam dziś święty Paweł, wówczas nasze życie stałoby się idyllą, a nasze rodziny stałyby się owymi przybytkami pańskimi, owymi świątyniami, do których każdy z nas pragnąłby dążyć, do których każdy z nas tęskniłby i w których każdy z nas chciałby znaleźć miejsce ukojenia, spokoju, wytchnienia. Nie na darmo zatem msza święta dziś wielokrotnie właśnie wraca chociażby do owego psalmu osiemdziesiątego trzeciego. O jedno proszę Pana, jednego pragnę, bym mógł przebywać w domu pańskim po wszystkie dni mego życia. Będziemy śpiewali. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie, gdyż na wieki wieków mogą Cię chwalić. I niewątpliwie taką świątynią, takim miłym Panu Bogu przybytkiem jest ta rodzina, którą dziś rozważamy. Święta rodzina nazaretańska. Jezus, Maryja, Józef, których imiona, jak śpiewamy w pięknej polskiej pieśni, są tak doskonale złączone.
W jaki jednak sposób my, nędzni grzesznicy, możemy stać się uczestnikami owego szczęścia, które było udziałem Jezusa, Maryi i Józefa w czasach ich ukrytego życia w Nazarecie? W jaki sposób i my mamy naśladować ów przykład świętej rodziny, który Kościół przecież podaje nam dzisiaj bardzo konkretnie do, o, przed oczy, nie tylko po to właśnie, aby go podziwiać, ale też po to, aby go naśladować. W jaki sposób i my mamy cieszyć się takim szczęściem, jakim cieszyły się te trzy doskonale złączone ze sobą osoby: Jezus, Maryja i Józef. Możemy na starcie zawołać, że przecież to niemożliwe. Możemy słusznie skwitować, że przecież pozycja wyjściowa, z której my wychodzimy, jest bez porównania, nieskończenie gorsza. To prawda. Święta rodzina nazaretańska zbudowana była przez nikogo innego bowiem jak przez Słowo wcielone, drugą osobę Trójcy Przenajświętszej, naszego Pana Jezusa Chrystusa. Obok Niego niepokalaną istotę, Najświętszą Maryję Pannę, której grzech ani przez chwilę nie panował. Wreszcie świętego Józefa, którego Kościół od wieków stawia ponad innymi świętymi nawet. Moglibyśmy zatem zawołać, że właściwie nie mamy po co zaczynać, gdyż nigdy owego ideału nie osiągniemy. To prawda, nigdy nie staniemy się niepokalanymi, nigdy nie staniemy się bogami ludźmi. Niemniej jednak, jeżeli Pan Bóg ten konkretny przykład stawia nam przed oczy, jeżeli Kościół Święty ustanawia specjalne święto ku czci tej rodziny, to nie po to, aby wzbudzić w nas frustrację z powodu tego, że nie możemy osiągnąć celu, który został nam wymalowany przed naszymi oczyma, ale po to, aby dać nam konkretne środki, jak ten cel osiągnąć na miarę naszych możliwości, na miarę łaski, na miarę chwały, do której Pan Bóg przed wiekami każdego z nas z osobna w swych nieskończenie mądrych planach przeznaczył. Jakże miłe są przybytki Twoje, Panie zastępów. Liturgia zatem podpowiada nam, że każda nasza rodzina jest małą świątynią, jest małym kościołem. I z tego punktu powinniśmy wyjść, jeżeli chcemy bardzo konkretną lekcję teraz dla nas wyciągnąć. Przenieśmy się do pierwszego listu świętego Piotra, pierwszego arcypasterza, pierwszego namiestnika Chrystusowego, pierwszego papieża. Cóż napisze ten papież, cóż napisze święty Piotr w swoim liście, w słowach skierowanych do starszych stojących na czele Kościoła.
Starszych, którzy są wśród was, proszę, jako również starszy świadek męki Chrystusowej oraz uczestnik tej chwały, która ma się objawić, paście trzodę Bożą, która jest przy was, czuwając nad nią nie z musu, ale chętnie, dla Boga, a nie dla szkaradnego zysku. Ani też jako panujący nad duchowieństwem, ale będący świadomym wzorem dla owczarni. Sed forma facti gregis ex animo. Święty Piotr zatem podaje bardzo konkretną wskazówkę biskupom, pierwszym biskupom Kościoła. I ta wskazówka musi zostać przeniesiona teraz dla biskupów naszych kościołów domowych. I tymi biskupami, tymi pasterzami, tymi czuwającymi nad tą małą trzódką, nad tą małą częścią trzódki Chrystusowej są ojcowie rodzin katolickich. To do nich można by zastosować słowa upomnienia świętego Piotra. Oni są, zgodnie z tym, co mówi święty Piotr, formą, formą swojego statka, są zatem duszą swojej rodziny, tym, co zawsze nadaje swojej rodzinie kształt. Tak naprawdę to, jaka jest rodzina, zależy z Bożego ustanowienia od tego, jaki jest ojciec, jaka jest głowa rodziny, jaki jest mąż. To on ma bowiem być duszą nadającą ten bardzo konkretny kształt swoim najbliższym. I to jest zatem bardzo konkretna lekcja, którą daje nam Kościół. Ojcostwo zatem jest pewnym odbiciem owego pasterstwa, pasterstwa Bożego, pasterstwa biskupów. Ojcowie zatem mają bardzo konkretny obowiązek i powinni wziąć sobie do serca te słowa świętego Piotra skierowane do biskupów. Dlatego też, zważywszy na tę wielką rolę ojcostwa, nie powinno nas zdziwić, że w walce, która niestety bezlitośnie toczy się ponad naszymi głowami, a być może i między nami, tej rewolucji, która próbuje zburzyć stary chrześcijański porządek świata, to ojcostwo właśnie będzie jako pierwsze zranione w tej walce. Tak jest. To silni z natury niby mężczyźni są tak naprawdę pierwszym obiektem, który ulega zranieniu. Rewolucja chce bowiem wyojcowić, jeśli można tak powiedzieć, społeczeństwo, tak aby wszyscy stali się de facto sierotami, aby wszyscy stali się na każdym szczeblu, na każdym poziomie owcami bez pasterza. I widzimy, że niestety z powodzeniem się to rewolucji udaje. Brak nam bowiem dzisiaj ojców.
Może są i biologiczni dawcy życia pośród nas, ale ojców jest niestety coraz mniej. Ojców, którzy są forma gregis ex animo, formą, kształtem, wzorem swoich bliskich. Szatan jest wrogiem Boga, nie jest to żadną tajemnicą i tym samym wszystkiego, co do Pana Boga prowadzi. Jaka jest jego taktyka? Będzie on zatem atakował już na dziecko, jeszcze będzie już atakował dziecko, zanim jeszcze się narodzi, stąd ta hekatomba dzieciobójstw popełnianych w łonach matek jeszcze. Po co? Po to, aby dzieci owe nie mogły zostać ochrzczone, po to, aby odciąć im pierwszą podstawową drogę do Pana Boga. A jeżeli już dziecku uda się w dzisiejszych niesprzyjających czasach tej cywilizacji śmierci być, pojawić się na tym świecie i zostać ochrzczonym, wówczas szatan będzie robił wszystko, aby usunąć z drogi tego dziecka tych, którzy do Pana Boga mogą go doprowadzić. Chrześcijańską matkę, chrześcijańską rodzinę, chrześcijańskiego ojca, katolickie szkoły, innymi wszystko, innymi słowy wszystko, co temu dziecku może przypominać o Bogu. Dlaczego? Dlaczego? Jaki tutaj jest związek w owej walce z Panem Bogiem? Otóż zadajmy sobie pytanie, w jaki sposób katolik, w jaki sposób prawdziwy chrześcijanin zwraca się do Boga? Ojcze nasz. Nazywamy Boga Ojcem, gdyż słusznie jest On naszym Ojcem. Zatem nie możemy się dziwić, że diabeł będzie robił wszystko, aby ten pierwszy wzór bóstwa, ten pierwszy wzór Boga Ojca sprzed naszych oczu usunąć i wypatrzyć go tak bardzo, jak się da. Jeżeli wykrzywimy w dziecku obraz Ojca, wykrzywimy w dziecku także obraz Boga. I niestety nie tylko w dziecku, ale także i w dorosłym, który z tego dziecka się rozwinie. Jakich ojców pragnie rewolucja, jakich ojców pragnie szatan? Właśnie co najwyżej takich, którzy przekazują biologicznie życie. Do czasu. Wiemy, że technologia pozwala nam niestety już na potworne grzechy przeciwko naturze, które de facto i rolę biologicznego ojca mogą usunąć. Za całą zaś resztę ma odpowiadać zdaniem rewolucji, zdaniem diabła de facto, państwo. Tak jak w wizji Platona, według którego każde dziecko ma należeć nie do rodziców, ale do całego państwa. Nie do narodu nawet, ale do państwa właśnie. Zatem rola ojca będzie stopniowo wykluczana. Będzie on co najwyżej gdzieś tam obserwatorem, co najwyżej gdzieś tym, kto dostarcza pieniędzy na utrzymanie, ale de facto nie jest ową formą, nie jest ową duszą swojej rodziny. I możemy stwierdzić, że niestety diabeł ten zabieg od dziesięcioleci coraz skuteczniej się powodzi.
Czyż paradoksalnie ojciec z natury silniejszy tak naprawdę nie jest łatwiejszy do wyeliminowania z rodziny niż matka? Już Rzymianie zauważyli, że nikt nie może wątpić co do tego, kto jest matką dziecka. Pater semper incertus zaś. Ojciec zawsze niepewny, jak mawiali. Stąd, ze względu na to, że więzi biologiczne między ojcem a rodziną zawsze będą słabsze niż między matką a dziećmi, o wiele łatwiej odsunąć od tej rodziny właśnie ojca. Więź ojca z dzieckiem, naturalnie słabsza niż dziecka z matką, wymaga zatem wyjątkowej pracy, aby ją pogłębiać. Uderzając zatem w tę więź, uderza się w całą rodzinę. Bo bardzo łatwo, jak widzieliśmy, da się usunąć ojca z tej rodziny i tym samym pozbawić rodzinę kształtu. I tym samym rodzina nie może już nosić miana rodziny, bo to, co pozbawione jest formy, jak uczy nas święty Tomasz, ten wielki filozof, traci swoją istotę. Czego zatem będziemy oczekiwać od ojca rodziny katolickiej? Moglibyśmy pewnie wymienić tutaj całe mnóstwo punktów, ale dadzą się one podsumować do czterech najważniejszych, które każdy z nas, drodzy panowie, musi sobie wziąć mocno do serca. Niezależnie od tego, czy do tej pory jego misja biskupa rodziny przebiegała z powodzeniem, czy też była jedną wielką katastrofą. Otóż po pierwsze, ojciec ma być autorytetem. I ma on bronić autorytetu jako takiego. On ma być głową rodziny. On ma pokazać bowiem rodzinie, że w całym stworzeniu może być miejsce tylko na jedną głowę, tylko na jednego kierownika, mianowicie na Pana Boga. Ma on zatem, świadomy tej misji, że jest odblaskiem autorytetu Bożego, rządzić roztropnie rodziną, ale nie w oparciu o wymyślone przez siebie prawa, ale prawa wypływające z prawa naturalnego, czyli prawa Bożego. On ma troszczyć się zatem o to, co w rodzinie najistotniejsze, o wychowanie, o edukację dzieci, o ich wyrobienie religijne, o stawianie jasnych granic i zasad rządzących rodziną. To on za to odpowiada. To on decyduje o wszystkim z ustanowienia Bożego. Po drugie, ojciec musi być prawdziwym obrońcą przed złymi wpływami z zewnątrz, kolegami, koleżankami dzieci, szkołą dziś raczej demoralizującą niż kształcącą, mediami, smartfonami, internetem, ale także obrońcą przed wszystkimi zagrożeniami płynącymi z wewnątrz, ze słabości poszczególnych członków rodziny.
Tych, którzy przez swoje grzechy podważają konstytucję, podważają ten święty akt ustawodawczy całej rodziny. To on ma pokazać zatem dzieciom, że on jest głową rodziny, zaś królową domu jest matka. I to dzięki jego, dzięki jego staraniom dzieci mają wiedzieć, iż autorytetu matki nie wolno im w żaden sposób naruszyć. Że nie wolno naruszyć mu im świętej funkcji, jaką Pan Bóg każdej mamie powierzył. On w ten sposób ma wzmacniać zatem matkę, a matka musi wzmacniać jego, niejako zacieśniając te z natury słabsze więzi z dziećmi. Po trzecie, to ojciec katolickiej rodziny ma uczyć dzieci szczodrości, hojności, ale w działaniu, w dawaniu z siebie, niekoniecznie pieniędzy, ale całego siebie. W życiu społecznym przede wszystkim, bo tak jak matka uczy automatycznie dziecka dawania się drugiemu, gdyż samo na dziewięć miesięcy bezwarunkowo oddaje się każdemu swojemu dziecku, nosząc je pod swoim sercem, tak ojciec musi pokazać dziecku, i to swoim przykładem, dawanie się na zewnątrz. Swoje zaangażowanie w życie ojczyzny, w życie społeczeństwa, aktywność w owym życiu i kształtowaniu społeczeństwa chrześcijańskiego. To jest trzecie, bardzo konkretne zadanie ojca. Po czwarte, ojciec ma być przewodnikiem ku niebu. Niczym przewodnik na górskich szlakach. Ma on doskonale znać ścieżki, które wytycza. Ma on doskonale wiedzieć, dokąd idzie i ma wskazywać pewną ścieżkę tym, którzy idą za nim. Zatem sam najpierw musi być zjednoczony głęboko z Panem Bogiem, jeżeli innym drogę do Pana Boga jako kapłan rodziny ma wskazać. Ma on własnym przykładem, własną zdrową pobożnością, własną zdrową ofiarnością dla Pana Boga troszczyć się o życie religijne swoje i swojej rodziny. Z tych czterech elementów każdy ojciec chrześcijański zostanie rozliczony. Ci, którym uda się spełnić te wszystkie cztery punkty, przyczynią się do tego, że jego bliscy będą mogli zaśpiewać za psalmistą: szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie, gdyż na wieki wieków mogą Cię chwalić. Wysoko została postawiona przed nami, drodzy panowie, poprzeczka. Moglibyśmy się mimo wszystko zniechęcić. Ale jeszcze raz spójrzmy na świętą rodzinę.
Jakkolwiek nasze słabości mogą nas niepokoić, że nie podołamy, że jesteśmy grzeszni, że tak często upadamy, że tak często zawstydzamy innych swoją słabością, to jeszcze raz przyjrzyjmy się świętej rodziny. Czyż na jej czele Pan Bóg nie postanowił paradoksalnie osoby najmniej doskonałej? Święty Józef, jakkolwiek o lata świetlne odległy od nas, zwykłych grzeszników, był jednak w świętej rodzinie osobą najmniej doskonałą. Jest to zatem bardzo konkretna nauka i zachęta dla nas. Być może jesteśmy nędzniejsi niż inni. Nie powinniśmy jednak się zrażać, gdyż to właśnie nam, a nie naszym żonom, Pan Bóg postawił ten wielki obowiązek bycia forma gregis ex animo, formą statka Bożego z całej swojej duszy. Zatem do dzieła, drodzy panowie. Święty Józef jest dla nas bardzo konkretnym przykładem. Rozważajmy często przykład tego zapomnianego patriarchy, tego cichego świadka najświętszych, najintymniejszych wydarzeń między Bogiem a człowiekiem, między Jezusem a Najświętszą Maryją Panną. Bądźmy wpatrzeni w przykład świętego patriarchy i wraz z nim zmierzajmy do wypełniania celu, który i nam został postawiony, do prowadzenia tej małej części statka Bożego, którą Pan Bóg bardzo konkretnie nam, grzesznikom, pozostawił. I pamiętajmy o tym, że Pan Bóg nie tyle powołuje zdolnych, co uzdalnia powołanych. Zakończmy modlitwą, którą dziś będziemy modlić się po komunii. Panie Jezu, Ty nas pościlasz niebiańskim sakramentem. Spraw, byśmy zawsze naśladowali wzór Twej świętej rodziny, a przez to w godzinę śmierci, spotykając się z chwalebną dziewicą Matką Twoją i ze świętym Józefem, zasłużyli, abyś nas przyjął do wiecznych przybytków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.